Że Vaderek ładnie wygląda z dokładką. Dość sporo szukania i wiadomo, nie chciałem przede wszystkim, żeby ta dokładka była łączona, tylko żeby była jednolita. No bo można sporo znaleźć takich, gdzie są łączone na trzy części, a widziałem, jak to wygląda i nie jest to dość ładne, to po pierwsze. Ta gdzieś przyjechała z Turcji, nie jakiś tam majątek, bo chyba 440 zł, ale co jest największym problemem jak dla mnie, to to, że nie możesz ich dopasować jak dresów w sklepie. Jedna, druga, trzecia dokładka, dobra, biorę tą. Ja wiem, zaraz ktoś mi tutaj wyskoczy z komentarzem, przecież są zdjęcia w internecie. Jakbyś zajrzał do tego internetu, to byś zobaczył, że połowa zdjęć to chałtura i jest tak tragicznie zrobiona, że dokładka, która do ciebie przyjeżdża, to finalnie wygląda inaczej i inaczej wygląda też na aucie. A jeżeli chodzi o boczne dokładki, chciałbym tak jak gruby, delikatnie właśnie wystające, no ale, że ja jeżdżę z dzieciakami, a moje dzieciaki wysiadając, wiecie, czasami potrafią pojechać piętą po progu, tak więc już tych dokładek bym nie miał, więc musiałem je delikatnie schować, ale finalnie wydaje mi się, że jest dobrze. Co do przedniej dokładki, tak jeszcze wrócę, musiałem się do niej przyzwyczaić, bo na początku tak patrzyłem krzywo na tego Vadera i mówię, ale to biednie wygląda. No ale tak finalnie jednak mi się to spodobało. To jeżeli chodzi o dokładki, to chyba wszystko. Jak macie jakieś tematy odnośnie dokładek właśnie, to wrzucajcie w komentarzu. Będziemy sobie dalej gadać. Trzymajcie się i życzę wam spokojnego popołudnia. Pa, pa.